Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek kampanii Ikit Szponem w Total War Warhammer dwa. No cóż, zostaliśmy napadnięci przez Beastmenów. Plusem oczywiście jest to, że mogę sobie spowolnić rozgrywkę, a nawet spauzować. E, dobra, wiecie co? Rusznicę dawać tutaj. Kulomioty dawać tutaj. Okej, okej, tu się już grubo zaczyna dziać. Mam rakietkę, więc teoretycznie... Wow, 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 mocno nas obili. Plus jest taki, że ci łucznicy są tutaj totalnie wystawieni na pastwę losu. Dobra, cała armia na jedynkę. Dwóch magów na dwójkę. Rusznice na trójkę, na czwórkę, odzieracze. Odzieracze są tutaj. Więc je od razu puścimy za... Za... Mag. No w sumie jesteśmy mocno bici. Tutaj dawać błyskawice. O, Vortex. O, Vortex. Coś tam zadało, coś tam zadało z pewnością. Kurde, tu minotaury lecą. Dobra, rzucony ten Vortex. On tu za dużo chyba nie podziała. Trzeba zaraz będzie na, na pomoc lordowi lecieć. Dobra, strzelające oddziały. Dawać tutaj, panowie. Czasem trójeczki, strzelające oddziały. Dawać, dawać focus fire na minotaury. My tu się prawdopodobnie zdołamy zająć tymi łucznikami. Odprowadzimy ich do granicy. Jeden oddział dalej, tam. Poradzimy sobie. Dobra. Mogę przyzywać klan braci, to jest na pewno fajna rzecz. Dobra, wchodzi ostrzał w minotaury. No i mogę rzucić rakietkę, powiem szczerze. I chyba to zrobię. Już tu dużo ich nie ma niby, ale... Ale... O kurde. <laughs> Czy moi bohaterowie zginą? Eee, nic im się nie stało. A tu jeszcze zaorana piechota dookoła, tylko minotaury się trzymają. Spacz inżynier żyje. Przyzwiemy skaveny. Klan braci konkretnie.
Tu się zajmijmy tymi łucznikami. Wszystko jest jak należy, tu sobie radzimy. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Prawdopodobnie z minotaurami też sobie damy radę. E, no, spacz błyskawicę możemy kolejną? Nie, brakuje many. Zmarnowałem tą rakietę, ale powiem szczerze, no... Gdzie jak nie tutaj jej, jej miałem użyć, nie? Spróbujmy ubić Kazraka. No, minotaury obrywają Focus Fire. Już ja nie wiem, czy sobie bardziej po plenerach tu nie strzelam. Nie, dobra, modele padają kolejne, więc... Dobra, tu się porozpadało wszystko. Gonimy łuczników dalej. Tutaj wymordowane praktycznie te jednostki. Dobra, yy, odzieracze. Dobra, chyba już możemy play odpalić, nie? Bo już nasza sytuacja jest zdecydowanie korzystniejsza niż chwilę temu. Kurde, ten ostrzał to jest taka masakra. Na Kazraka. A, musimy lordów wycofać.
What, what? Three, yes, yes. Fight attack! Clan rats!
Ostrzał w Kazraka. No my już to chyba mamy jednak. Jeszcze mamy jeden oddział skawenów do przyzwania w razie co. Eee... Tam piechota ich goniła. Gdzie, gdzie ona znikła? No mniejsza z tym.
Ikit Claw!
Dobra, z łucznikami sobie radzimy, okej.
Skaven slave!
Niewolnicy tutaj.
Our tail yours!
Dobra, no dawać tam ognia, ognia.
Murder, death!
Przyzwijmy tych klan braci jeszcze. Wypruję się z całego mojego, że tak powiem, sprzętu. Ale, ale musimy to wygrać. I tyle. Problem będzie wtedy pewnie z tą Estalią, żeby ją dobić, no ale trudno. Znowu się będzie ciągnęło w nieskończoność. Zdobywanie jednego, no, miasta, które już tak <laughs> naprawdę i tak poległo wcześniej. Dobra. Okej, armia się rozpada. Aż Vortex chyba sobie daruje.
Dobra, już wstrzymać ogień, nie strzelajmy po swoich. O, oni już zwieją, dobić ich już nie zdołamy. Okej, okej. Udało się, no ponownie, ponownie dużą robotę ta rakietka zrobiła, chociaż na pewno nie tak dużą jak przeciwko Imperium. Mm, no będzie problem znowu z dobiciem tej Estalii, no tak jak kurde mówię w Warhammerze zawsze, no robisz krok naprzód, chcesz zrobić krok naprzód, zawsze ci jakaś mechanika się pojawi, która automatycznie ci spowolni. Mechanika czy niekoniecznie, nie? Po prostu no, beastmeni, którzy akurat no, stwierdzili, że zaatakują nas, bo jesteśmy graczem. No ale trudno. Miejmy nadzieję, że tą Estalię też uda się ostatecznie jakoś pokonać. Tam jeszcze ci piraci pływają przecież, którzy też no ostatecznie pewnie zaatakują nas. No, no zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Nie robiłem cięcia, no może się wczyta w miarę sprawnie. Kto wie. Różnie może być. Czasami jest końcówka i mieli, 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 mieli. E, ale no plusem było na pewno to, że ci łucznicy się zrespili tak blisko. To był duży plus. Cała reszta armii była daleko, a łucznicy byli naprawdę blisko. No plus swoje i tak zrobili, i tak zadali spory damage. No także plusem jest na pewno to, że nie straciliśmy żadnej cennej jednostki. Zresztą nawet tych śmieciowych nie straciliśmy. Ostatecznie szczurzy niewolnicy przeżyli. Spore problemy mia- mieli lordowie. Oni tam byli na przedzie armii, sami, total, przepraszam, totalnie osamotnieni. No ale ostatecznie te vorteksy, błyskawica, spacz błyskawica weszła. No i oczywiście, gdyby nie rakieta, to prawdopodobnie lordowie by padli, więc w sumie nie wiem, czy jest sens zastanawiać się nad tym, czy dobrze, że użyłem tej rakiety. Po prostu no chyba nie było wyjścia i trzeba było jej użyć. I tyle. Dobra, no zrobię to cięcie, bo bez sensu tak się... Aha, okej, chyba już... Już przemieli. Albo i nie. Dobra, cięcie. Nareszcie. Dobra, okej, sporo żarcia zdobyliśmy. Uuu, naprawdę sporo żarcia zdobyliśmy. Ale no chyba możemy zdobyć jeszcze więcej, więc po prostu z tego skorzystamy i zdobędziemy jeszcze więcej żarcia. Beastmeni przepędzeni, że tak sobie zarymuję. Problem w tym oczywiście, że Estalia... Nie, nie zaatakowali nas. Okej, zdobyliśmy jeden ten rdzeń, czy cokolwiek to jest. No, najgorsze jest teraz to, że okej, mamy Estalię i Beastmenów i możemy albo dobić Beastmenów, albo zaatakować znowu Estalię. W sumie oblężenie trwa. No, Estalia może nam w ogóle wyjść teraz z ofensywą, tylko że dysk twardy cały czas jeszcze mieli po tym <laughs> wczytywaniu.
Talizman kamień świtu. Tak, tego się spodziewałem właśnie. Rakietki nie mamy. Możemy za to przyzwać więcej klan braci, powiem szczerze. Siedem. Moje oddziały są obite. Odzieracze, amunicji sporo. Myślę, że jesteśmy w stanie to wygrać. I chyba sobie zagramy, także dzisiejszy odcinek będzie mocno bitewny. Próbujmy. Oczywiście jesteśmy, tak jak mówię, mocno obici. Nasza piechota głównie. Ale no to strzelanie nas troszeczkę ratuje. To po pierwsze, plus odzieracze zagłady oczywiście nas ratują. No lordowie bardzo mocno obici, ale no jednak magia będzie do wykorzystania. I Vortex, i Spacz Błyskawica. No i klan braci, klan bracia, których możemy przyzwać i to jest aż siedem oddziałów, więc to nam na pewno zrobi sporą przewagę. Jak na plecy się ładnie wejdzie, no to myślę, że będziemy w stanie to wygrać. No jeżeli przegramy, to w ogóle będzie ciężko. No nic, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Kolejna bitwa w każdym razie się szykuje, także dzisiaj będzie na grubo. Ikit, Ikit szpon tyle dobrego, że on wali na dystans. Spacz inżynier, inżynier niestety nie, ale to tam też będzie jakoś do przeżycia. Miejmy nadzieję. Tutaj też w teren taki trochę pofałdowany, ale pewnie na tym wzgórzu się jakoś wystawimy. No i zobaczymy, może do nas podejdą, albo i nie. Brakuje rakietki, bo znowu byśmy, by się rzuciło oddział skawenów, wszystko by się na tym zblobowało, rakietka i do domu. To jest zawsze fajna rzecz. Dlatego lubię w Norsce mamuty na multi, bo, bo na tym się zawsze jakieś tam oddziały zblobują. Nawet jeden oddział, to zawsze jakieś fajne zaklęcie może wejść. Także tutaj to mamy taki, taki mamut <laughs> jakby na wielką skalę. Dobra, yy, rozmieszczamy wojsko, wiatry magii w porządku. Tak, na tym wzgórzu się rozstawimy, tak jak mówiłem. Szczurzy niewolnicy na froncie, poobijani.
Guide us, old one.
Oni od szarży zdechną, ale no trudno.
Skaven slaves! Clan rats! What, what orders?
Dobra.
Clan rats! What, what? Ready, ready?
Dobra.
Warplock Jezzails!
Council's command!
Dobra.
Clan rats!
E, I tak. Aha, jeszcze włócznicy oczywiście do osłony tyłów, chociaż chyba tutaj się nie mamy czego obawiać. Także tak.
Clan rats!
O, jeszcze tu mam jakiś klan ratów. Dobra, też ich tam wrzucimy. Na dwójkę damy tego, na trójkę damy tego, na czwórkę damy odzieracze.
Ikit Claw!
I wyłączymy jeszcze przy ok-, a nie, nie, nie. Wyłączymy to. I rozpocznijmy bitwę. Odzieracze już oczywiście pędzą. No, przeciwnik dopiero wchodzi na pole bitwy, nie? Bo to są oczywiście posiłki. Ale to nic, to nic. Może do nas podejdą. Ewentualnie możemy trochę zejść w sumie z tego wzgórza nawet. Jakieś domki, chałupki, jakaś wioska taka. Jeszcze możemy nawet zejść. Come on, dawajcie, podejdźcie do nas, naprawdę. My nie gryziemy, my tylko skaveny jesteśmy. Tak, tak. O! <laughs> Jak mnie gonią, nie? Odwrót. Trzeba by się tak w ten sposób rozstawić. O, jaki damage. No tak, tak, zdecydowanie większy damage zadają te kółka. No mi te włócznie trochę też robią szkód. Aczkolwiek... A, dobra, dobra, czekajcie. E, dobra.
Enough! Rattling gun! Yes, yes!
Po szermierzach, po włóczniach bijcie. Chyba że po lordzie. Dobra, po szermierzach też możecie.
Clan Slayer! Infernal weapon!
Kurde, czy oni nie mają pola ostrzału?
Scurry!
No tu powinni to widzieć wszystko, nie? Jak na, jak na dłoni mieć.
Your, your desire!
Ale zobaczmy.
Master of masters! Quick, yes! Worthy of fire!
O nie, Ikit Szpon zaatakowany. Okej, zwiewamy, pomóżmy mu.
That the stab! Quick, fast!
Dobra, teraz dopiero.
Rats! Good
E, panowie, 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 tak się narazili na ostrzał, kurde.
I'm now ready. Warlock Engineer!
A nie ulepszone, rzućmy tą nieulepszoną spać błyskawicę.
Thirty, yes, yes!
Ikit Szpon żyje? Dobra.
Doomfire! Scurry, yes, yes!
O kurde, wycofajmy, wycofajmy.
Scurry, yes! Stab, stab! Ikit Claw!
O!
Storm Demon!
No, troszkę coś zadało. Ty, gdzie te rusznice walą?
Yes, yes! Yes, yes! Warplock Jezzails! My Scotty, yes! Nash!
O, dobra, dobra, uciekły te kółka. W porządku.
We serve! Skaven slaves! Ready, ready! Murder, kill, kill! Ikit Claw!
Możemy walnąć spacz błyskawice, tylko nie bardzo jest gdzie. Tam skavenów przyzwałem. No i zaorali praktycznie kuszę.
Doomflayer! Stay,
Dobra, no myślę, że to jest nawet do zrobienia, powiem szczerze.
Now, ready now!
Jeszcze z tym strzelaniem się trochę wstrzymamy, poczekamy aż, aż dotrze ta ich główna armia. Zobaczymy, czy trafimy idealnie.
Quark Lightning!
Idealnie! <laughs> Idealnie.
Doomflayer! Forward, backwards! Scarpa, go!
Dobra, rusznice... Co? Plecy szermierzom. Dawać w kuszę, w kuszę rusznicę, o.
Attack, attack! What, what?
A wy tam. Dobra, przerzućmy też te oddziały do walki w zwarciu trochę do przodu.
Now, move! Wave, wave!
No, ładna, ładna robota, ładna robota.
Warlock Engineer! Fight, attack! Hasten, hurry! Now, move! Move, move! Ready, ready!
Dobra, podsuńmy to troszkę bliżej.
Swim the cattle crack! Where are the things? Snick, snick, run! Warplock Jezzails!
Dobra.
Constructors attack!
Walnijmy błyskawicę tutaj. Pięknie, piękny damage.
Clanrat Spears!
O nie.
Magic's ready! Skaven slaves! Quick, quick! Ready, ready! War systems on!
Dobra, wycofać się, wycofać się. Wybaczcie, że nic nie mówię, ale się trochę skupiłem na grze. Chociaż w sumie nie jest tak tragicznie. Jak tam te kółko.
Doomflayer!
Nieźle sobie radzą, nieźle. Już w tym momencie Lord Nieprzyjaciela ucieka, przyzwane skaveny.
Come on! Good, good!
Dobra, rusznice. Tutaj w tych szermierzy, albo w kuszników. <clears throat> Czemu nie? Chociaż kuszników to akurat rozjeżdża kółko.
Yes, master, Skaven!
No, rozpada się cała armia. I G G. Możemy przyspieszyć. Zginął bohater. Spróbujemy zabić też lorda.
Doomflayer!
No bo tu chyba jak się, im więcej się wykosi teraz, tym mniej przeżyje bitwę, tak jakby. Więc wykośmy jeszcze tego trochę. Lord nie żyje. O, możemy chyba zakończyć. Dobra. Duże straty, zrobimy po raz kolejny cięcie. No i miejmy nadzieję, że wreszcie uda się zająć stolicę Estalii i to tak w miarę bezkarnie. Dobra, zadanie wykonane. Aż dziesięć żarcia zdobyliśmy i zdobędziemy jeszcze dodatkowe dwa, ponad dwa tysiące kasy. Także grubo.
Lightning conductor charged!
Kanister zdobyty razy jeden wprawdzie, ale zawsze coś. Okej. No wszystko wskazuje na to, że teraz tą Magritta, to Magritta zajmiemy. Okej, to jacyś piraci się pojawili.
Close in on death targets.
Odporność fizyczna piętnaście procent i kit szpon. Nieźle. Budzi strach. Wow, nieźle.
Oil!
Dobra, czy z automatu zdołamy to zająć? To jest pytanie. Nasza armia obita mocno. No ale kółka, te elitarne oddziały nienaruszone. Drugi spacz kanister, czyli zdobędziemy trzeci i znowu będziemy mogli... Dobra, no chyba z automatu zdołamy to zrobić. Zrobię jeszcze szybki zapis na wszelki wypadek.
Miscalculated!
O, to nie zwiększa nijak naszego...
Murder, death, kill!
Pyrrusowe zwycięstwo. Straty niewielkie, powiem szczerze, jestem w szoku. Żarcia zdobyliśmy trzy. Nieźle.
Our undead bigger.
Okupujemy osadę na poziomie... Nawet na poziomie trzecim mogę. Wow.
Take for Scryer!
Tylko że wtedy będę na minusie z żarciem, więc chyba na poziomie drugim sobie zrobimy okupację.
More lab nests here!
Zniszczenie.
Steal things, all things.
Rozwiń pod imperium. Nie wiem, co to pod imperium mi tutaj pomoże, dlatego chyba po prostu zrobimy sobie okupację.
No, their den!
Bo póki beastmeni są w pobliżu.
Biggest brain rat!
Okej, kolejny kanister. Więc możemy sobie już rakietkę wyprodukować. Problem w tym, że jesteśmy troszkę w plecy z żarciem. Ikit szpon poziom siódmy, wszystko ładnie, pięknie. Estalia prawdopodobnie zaorana do zera, Magritta. Mm, port sobie możemy naprawić.
Mass spread
Mamy główny budynek. I dobudujemy... O! Przychody, produkcja żelaza, ale nie, ja chcę to, bo to zwiększy gar... Nie, to, to tylko z... no, pozwala na werbunek. Klan braci. Ale zrobimy sobie to. W Tobaro mogę też coś dobudować. Przychody, spaczenie skavenów. Garnizon większy. Okej, to mnie średnio interesuje. Chyba to, bo to nam da, otworzy drogę do przebiegłego planu.
Tak, zrobimy to. Także z tymi technologiami u Skavenów też tak jest, że musimy dobudowywać budynki, żeby odkrywać nowe technologie, więc... Dobra, no w Skaven Blight jesteśmy w takiej sytuacji nie najgorszej, powiedziałbym. Nasza armia tu siedzi. No i na razie się bunt nie zapowiada, więc w porządku. Tobaro, no dobra, w Tobaro prędzej dojdzie do buntu. Ale już sobie wtedy z tym poradzimy, bo jakby nie było, tutaj mamy pełną armię, na, na notabene Ikit Szpon, możemy go ulepszyć. O, odzieracz zagłady, to będzie, to będzie grube. Więc damy mu ten odzieracz zagłady, to będzie fajne. Dyktator, brak skażenia plus jeden, koszt werbunku minus trzy. Powodzenie do zasadzki, przychody z grabienia osad. Dobra, to spaczenie może mu zmniejszę i tyle. Nic więcej tutaj niewiele nie jestem w stanie zrobić. Jeszcze nasz spacz inżynier oczywiście. Mm.
Skaven Blight seen many, many worse.
Jemu damy jakieś zaklęcia. Atak zwarciu, siła broni, odporność. Zionięcie. To jest fajna rzecz, więc damy mu to zionięcie. Szczególnie, że teraz właśnie bitwy są z taką dużą ilością piechoty dosyć. Okej, no z żarciem nie jest najgorzej. Pyta, znaczy jak zrobię rakie-, rakietę, to chyba z żarciem się trochę sytuacja pogorszy, więc na razie sobie dam spokój. No i dobra, no cóż, trzeba będzie się pozbyć na pewno tych beastmenów. Mm, I w dalszej kolejności Bilbali sobie zajmiemy, no i całą Estalię, cały ten półwysep iberyjski będzie w naszych rękach. A to Norska jest w ogóle, ale jaja. Patrzcie na to, mamut, kurde, żmij mrozu. Grasanci, elitarne jednostki jakieś.
My technocracy.
A ja szczurzych niewolników mogę. Dobra, zrobię i tak tych z włóczniami, bo ja się boję trochę, że mnie zaatakują. Garnizon w Magritta pewnie obity. No spory, spory, ale obity zapewne. Dobra, oddajmy turę. No i będziemy za chwilę kończyć, ale no dzisiejszy odcinek to był chyba... No tak, trzydziesta minuta. Dzisiejszy odcinek był, myślę, że satysfakcjonujący dla was. Dla mnie był. Sporo zrobiliśmy. Masakra to... Czekajcie, to dzisiaj była ta masakra tutaj? Z użyciem tej rakiety? Chyba tak. Totalna masakra. czternaście czy tam trzynaście oddziałów zabiłem jedną rakietą. Masakra. Niezłe jaja, niezłe. Dobra. Mm, zakończy się ta tura. No widzę, że tu już Bretonia się pojawiła. Także no... Ciekaw jestem też, jak do końca działa to pod Imperium. Bo nie jestem co do tego przekonany. Bo teraz chyba mnie po prostu widzą, nie? A jak zrobię pod Imperium, to nie będą mnie widzieć, tylko będą ruiny tak jakby. Mm, tak mi się wydaje. Dlatego w, w Bilbali spróbuję właśnie zrobić pod Imperium i zobaczymy.
Twój prestiż rośnie wraz z wieściami o kolejnych podbojach.
Tak, no prestiż rośnie, skarbiec, no mamy dwadzieścia dwa tysiące ponad mam. Także no z kasą tutaj kompletnie nie ma problemu. Okej, Bilbali zajęła Bretonia tak w ogóle.
Oni się wycofali na szczęście. Hmm, czy coś w Magritta mogę sobie ulepszyć? Mogę sobie to ulepszyć i będę mógł wtedy robić lepszy klan, klan braci, więc no chcę to zrobić. No i w Skavenblight czekam, aż mi się tutaj właśnie otworzy możliwość dalszych ulepszeń. Chyba żeby zrobić inny budynek, na przykład... Nie, to już mamy. To, to odblokuje dziki plan. Dobra, nie w dzisiejszym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem.